Yo, miśki misiunie. Z tej strony Ditch. Witam was w kolejnym odcinku otwierania skrzynek z otchłani. Na wstępie chciałbym serdecznie pozdrowić chłopaków z ławki. <laughs> Za rekomendacją jednego z widzów, Repa. Ciebie również gorąco pozdrawiam. No i bez zbędnego przeciągania zaczynamy, nie? Mamy 28 skrzyneczek, 20 zwykłych, 6 unikatowych i 2 heroiczne. No i lecimy z tematem. Pierwsza skrzynia, jazda. No i mamy ulepę. Super, fajny początek. Przynajmniej będzie do ulepszenia tych moich złomów <laughs> w EQXD. <laughs> No, jedziemy dalej. Kolejna skrzynia. Ślina demona. Czyli miks. No, lepsze to niż nic. Jedziemy dalej. No i mamy kolejną ulepę. Ponad 3K. Już mamy ponad 5K punktów ulepszania. Spoko. Jadymy dalej. Kolejna skrzynia. Zwykła ulepa. No, kolejna. TP do przedmieść Karkahan. Jedziemy dalej. Kolejne TP. Następne. No i znowu TP do przedmieść. Kolejna skrzynia. No i mamy rozwodnione skrzepy. Do portu Tuzmer. No to spoko.
Kim ty jesteś na tej drugiej postaci?
Fajnie. Jedziemy dalej. Rękawiczki z otchłani. Unii Łapska. Kolejna skrzynia. No i mamy znowu TP do przedmieść. No, jedziemy dalej. Znowu zwykła ulepa.
Ty masz legę macie, nie?
No i mamy, kurczę, dziesięciokrotność expa. Spoko.
Chyba, no bo to jest na ciebie.
Idziemy dalej. Kurde. Znowu ulepa. Zwykła. Przez pomyłkę otworzyła mi się konsola, sorry. Jedziemy dalej. No. I mamy, kurczę, kolejną zwykłą ulepę. Następna skrzynia. Znowu zwykła ulepa. Kolejna. TP do przedmieść. Już mam 6. Wow. Jedziemy dalej. Ulepa. Znowu rozwodnione skrzepy, czyli mamy już 6 tepów do tego. Do portu Tuzmer, spoko. Jedziemy dalej. Znowu uniłapy. No i ostatnia zwykła skrzynia, uwaga. No i zwykła ulepa. Spoko. Teraz jedziemy z unikatowymi. 6 skrzyneczek, uwaga. Huu! Eteryczny kaptur z otchłani. Hełm, fajnie.
Jedziemy dalej. Szata z otchłani. Uni szata. Kurde, czekajcie chwilę. No. Jedziemy dalej. No i wisior z otchłani, uninasior. No a z unikatowych też mogę zdobyć legę. Uwaga, następna skrzynia. No i mamy szatę znowu. Uni. Jedziemy dalej. Uni ulepa. No to mamy już ponad 10k, fajnie. I ostatnia unikatowa skrzynia. No i uni łapy. No. No i jedziemy. Dwie ostatnie skrzynki heroiczne. I uwaga, 3, 2, 1. Hero wisior. Eteryczny wisior z otchłani. No i ostatnia skrzynia. Trzymajcie kciuki, zostawcie łapę w górę dla zasięgu i subika. No i jedziemy z tematem. 3, 2, 1. No i niestety znowu nie ma legendy. Szkoda. No trudno. Kolekcjonerski pył eskalacji. No. Także to by było na tyle, kochani. W tym odcinku. No i kurczę, trzymajta się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Za tydzień w niedzielę. Będzie o wiele więcej skrzyneczek. No. A właściwie to za 4 dni będzie, bo kurczę, ostatniego dnia będę... Po prostu już w ostatni dzień będę otwierał kolejne skrzynki. Czyli właściwie nie wiem dokładnie kiedy. No. Także jeszcze raz dzięki, trzymajcie się. Rąsia.
To nie będzie.